Jestem Alex i przyjechałem tutaj tym żółtym Nissanem. To jest mój Nissan 370Z. Kupiłem go jakiś ponad rok temu, bo to było takie moje małe marzenie od pewnego czasu. Udało się na szczęście dozbierać. I tak w sumie przypadkowo się trochę go zmodyfikowało. Miał zostać seryjny, tak jak zawsze się to zaczyna. No i tak po kolei jakiś tam gwincik się kupiło, jakieś kółko. No i właściwie na ten moment no to jest taka seria z plusem. Felgi to są chyba Wets Kranze, teraz LXZ albo LZX, <laughs> nie pamiętam nigdy, jak to się nazywa. Mi się po prostu one bardzo podobały. Takie sobie tam udało się zamówić, przypłynęły. No niestety się nie udało na czas ich poskładać, ale już są i jestem zadowolony z nich bardzo. Ranty są po prostu zmienione, jakieś tutaj zabawy w cięcie, spawanie nie było, po prostu zostały kupione tam chyba 9-10 cali były i zmieniliśmy ranty na szersze. To jest ta wersja z najbardziej wklęsłymi rotorami, bo są trzy różne opcje. No i na takiej mi najbardziej zależało, no bo mi się to po prostu najbardziej podoba. Jest dokładka z przodu, z tyłu takie dwie malutkie i progi. Tylko że w sumie to nie wiem, co to za bardzo jest. Tutaj akurat była właśnie taka akcja, że OLX, zobaczymy, co jest. I akurat było, co prawda nie w okolicy, ale przywiozła mi to moja koleżanka z Wrocławia. No i tak nie są jakieś szałowe, ale zawsze coś tam dodają. I jeszcze z zewnątrz jest dołożony spoiler, to jest chyba jakiś Amuse czy coś takiego. Nawet nie wiem, czy to się tak wymawia. To jakiś był chyba pakiet do Zetek, ale nie wiem tak do końca. No po prostu zobaczyłem, co tam jest dostępnego i stwierdziłem, że ten mi się całkiem podoba. No i jest. Jakaś tam ciekawostkę można taką o nim powiedzieć, że ten trzeci stop, co w nim jest, nie pasuje z Nissana, natomiast świetnie leży z Toyoty RAV4 i to taki właśnie jest.
Toyoty RAV4?
Tak, to jest stop z Toyoty RAV4, bo akurat idealnie pasuje w ten spoiler. To auto było w zeszłym roku przed Ultrace'em ogarnięte tam, no chyba 5 to było. W te kilka dni było tam ogarnięte, natomiast też nie ma tu jakoś wiele modyfikacji, także nie jest to jakiś wybitny czas, bo zasadniczo no to jest koło, dokładki, jakiś ten spoiler, no i zawieszenie, nie? I na tym to tutaj się kończą już modyfikacje. Jest cały wydech Ermitrixa chyba. Chyba tam od katalizatorów jest cały. On jest na klapach i można sobie tam sterować to z aplikacji. Jest spoko, bo większość Zetek ma problem z rezonowaniem, z jakimiś innymi wydechami, a ten moim zdaniem brzmi całkiem ok.
Niektórzy pieszczotliwie mówią na to puzon, ale mi się podoba. Tutaj nawet nie ma żadnych popsów wgranych, żadnych płomieni, żadnej odcinki, co też jest dość często spotykane w zetkach, ale tu jest całkowita seria i często ludzie są bardzo zawiedzeni, jak tam krzyczą dej mu, dej mu, a tutaj tu nic nie ma, tu się nic nie dzieje.
I tu nic nie ma.
No. To jest praktycznie całkowita seria. Jedyne, co jest zmienione, to pasy na żółte, to tak pod kolor budy i gałka taka zwyczajna, no-name'owa, tylko dlatego, że ta oryginalna mi się strasznie nie podobała i mi w ręce źle leżała i więcej to tutaj nie ma. No. Mamy tutaj skórkę z żółtą nitką, to jest też seria, bo to jest jakaś tam wersja Heritage chyba, czy coś takiego. To na tym właśnie polegało, że ten wóz był wtedy żółty i miał te skórki z żółtą nitką. No i właściwie to tyle. A, no i jest jeszcze radio zmienione na 2 DIN, wiadomo, jak w typowym gruzie, <laughs> ale tak już kupiłem i w sumie to no sprawuje się, więc mi nie przeszkadza, że tak to wygląda. Tutaj mamy manualną skrzynię, gdzie w większości zetek mamy automat, ale to był jeden z moich wymogów, jak ją kupowałem. Były trzy, że miała być poliftowa, koniecznie w manualu i nie w nudnym kolorze, czyli no jakiś czerwony, żółty, biały, akurat taka się trafiła. Całą resztę mogłem sobie odpuścić z jakichś tam wyposażeń, ale kolor i manual musiał być. Tutaj są aircapsy, czyli mamy gwint po prostu i na górze tam jest dołożona taka mała poduszeczka. Także coś tam się unosi, z tym, że to jest jakieś, nie wiem, no ze 3-4 cm on się podniesie. Jest tak zrobione, żeby się dało jeździć i w momencie, kiedy on jest spuszczony do końca, tak jak teraz, tak tym się da tak jeździć normalnie i nawet skręca trochę. Ale jak tam potrzebuję sobie przejechać przez jakiegoś policjanta czy dziury, no to ja podnoszę. Wiadomo, no nie jest to jazda jak zwykłym autem, ale no da się tym już jeździć wtedy, nie? Moim zdaniem to jest taka czysta przyjemność na kołach, to jest taki samochód taki klasyczny, jak się powiedzmy robiło kiedyś, czyli tutaj nie ma turbo, mamy jakiś tam troszkę większy silnik, ale wolno ssący, nie ma tutaj żadnych jakichś tutaj ułatwień dla kierowcy, czyli mamy tylko to, co musi być, czyli ABS i kontrola trakcji i to jest koniec. Tutaj nie ma nic, nie mamy żadnych komputerków, nie mamy żadnych bajerów, gadżetów, to jest taki zwykły tylnonapędowy wóz z wolnossakiem i już, on ma dawać po prostu frajdę. No i uważam, że to zadanie całkiem dobrze spełnia. W tym roku to właściwie nie za wiele się udało, bo jak wiadomo zawsze tak na początek sezonu mamy Ultrace, ale nie udało się wyrobić, bo nie zdążyły przyjść ranty do tych kół. To sobie już odpuściłem, a tak to był Dabit w Kielcach. No na Wódzie byłem, to tam może nie wszyscy kojarzą taki carswagowy evencik. No i takie raczej mniejsze, tam na Osace byłem, to <laughs> tutaj się lekko uśmiecham, bo większość ludzi uważa to za straszną trzodę, ale chociaż było śmiesznie. No gdzieś tam na Końskich byliśmy, no i tutaj jakieś lokalne, ale z takich jakichś Większych, no to powiedzmy, że chyba ten Dabit i tyle.
Kiedy masz tego Nissana?
To już trochę ponad rok będzie. O, w zeszłe wakacje jakoś był kupiony. Miałem wcześniej 350Z i zawsze go chciałem mieć. Udało się, mój kolega mi go sprzedał. Pojeździłem nim trochę, podobał mi się, ale potrzebna mi była kasa na co innego. Sprzedałem go, później trochę tego żałowałem i stwierdziłem, że chciałbym wrócić, ale może już tym razem do nowszej generacji. Nigdy tam wcześniej się nie przejechałem nim, ani nawet nie przymierzyłem, tylko stwierdziłem, że dobra, trzeba to kupić i zobaczyć, czy będzie spełniał moje oczekiwania. No i jak na razie jestem zadowolony, po prostu nie miałem wysokich oczekiwań.
<laughs> Żadnych.
<laughs> Nie no, jakieś były, żeby był lepszy niż poprzedni, no i jest. W tamtym aucie nie zrobiłem dokładnie nic, ja ją taką kupiłem. To był samochód, który bardziej robił za gruza, tam nawet nie było gwintu. To było na odbojach posadzone, tak to kupiłem od mojego kolegi. Było na chińskich felgach, które się całkiem nieźle sprawowały, bo były walone po krawężnikach codziennie. I no ogólnie to taki był raczej ciężki jego żywot, ale auto dalej żyje, nawet ostatnio widziałem je do sprzedania, tam poprawili co było trzeba, także twarda sztuka się trafiła. Jakość wnętrza się mocno poprawiła względem 350, bo też kiedyś taką miałem. No to tam była tragedia, tam plastiki <laughs> skrzypiały, tam to naprawdę jak we wnętrzu to i to ja to wyglądało. Tutaj też jakiegoś szału nie ma, ale jest zdecydowana poprawa, co mi się <laughs> bardzo podoba.
Ile kosztowały ogólnie modyfikacje tego auta?
No całość, tam w notatniczku sobie zapisuję, to koło tam chyba 120-130 wyszło tak jak jest teraz. Wszystkim ja tam liczę wszystko, nawet ubezpieczenia, przeglądy, nie? W sensie do paliwa nie, ale tak to każdą pierdołę sobie doliczam. Plany mam. Planem jest to, żeby nim więcej jeździć. To jest mój plan. W sensie auto jest, nie chodzi o jakieś jego bolączki, ono jest w pełni sprawne, jeżdżące. Wiadomo, że coś tam jest do poprawy, ale ogólnie jeśli chodzi o modyfikację, to raczej nie, bo na ten moment nie za bardzo mam jakiś pomysł, co by tutaj zrobić, bo on mi się podoba w takiej formie jak jest, czyli taki nie za wiele, ale coś tam już widać. Jak mi przyjdzie jakiś pomysł, to po prostu będę robił, nie będę się zastanawiał. Na ten moment nie za bardzo coś tam mam w głowie, bo wydaje mi się, że no, tu już można byłoby trochę przedobrzyć. Także wydaje mi się, że jest ok, tak jak wygląda teraz.
A masz jeszcze jakiś plan na inne auta?
No to bardziej właśnie takie są plany. Raczej wydaje mi się, że tutaj już nie, ale można byłoby się wyżyć na czymś innym. Z tym, że co to by było, to nie będę mówił, dlatego że to zawsze łatwo zapeszyć, jakieś tam plany trzeba realizować, a nie o nich gadać. Także, a poza tym nie mam tak naprawdę nic w głowie konkretnego. Co tam się akurat fajnego pojawi do kupienia i jak będzie czas i fundusz, to się wtedy będzie myśleć, nie? Na ten moment z takich planów, tych, które wiem, że chcę zrobić, to tym więcej jeździć, a resztę pokończyć. Tak chciałbym sprawić, żeby wszystkie auta były jeżdżące. Wydaje mi się, że ciężko, ale <laughs> spróbujemy. Pierwszy to był maluch, taki biały z poszerzeniami. Nawet nie był, tylko jest, dalej go mam. Maluch był ogólnie tak do pierwszej wersji, do wyjazdu.
Chyba z pół roku to robiliśmy. To było robione wspólnie z moim tatą, on mi tam dużo pomógł, no bo jeszcze wtedy nie za wiele potrafiłem. Ale też wszystko własnoręcznie, tam bez oddawania do jakichś warsztatów, to jakoś z pół roku myślę z nim zeszło, a później no to wiadomo, jakieś tam dalsze modyfikacje, poprawki, no to to się już rozkłada w czasie. Później była Miatka NA, no to też raczej podobnie jak tutaj, raczej to było tam obniżone kółko, jakieś małe modyfikacje. No później też było kilka różnych miat, jedne bardziej seryjne, drugie mniej, jakieś bardziej do upalania, bardziej do jazdy. Co tam było? No było RX-8, takie już typowo do upalania to był samochód, taki z body, z oklejką, ze swapem. Była też ta 350Z, no to też raczej wóz do upalania. No i jakieś takie pomniejsze projekty, takie powiedzmy szybkie, takie do zrobienia w kilka dni. Jakiś tam Civic, jakieś Jety były. Trochę się tam przewinęło tego. RX-8 robiliśmy chyba... To też nie była taka praca, wiesz, że dzień w dzień, no nie? Ale ogólnie ona była kupiona po sezonie i tak na następny sezon się wyrobiliśmy, czyli można powiedzieć, że w przeciągu roku tam się udało te kwestie mechaniczne popoprawiać, tego swapa troszkę tam doprowadzić do ładu, troszkę mocy tam zrobić. No i coś pojeździć, żeby było wiadomo, jak to się w ogóle sprawuje ten samochód. 1.8 turbo z Volkswagena, według mnie bardzo fajny wybór do tego auta. Wszyscy się tam śmieją, że o, z Volkswagena, o, nie ma wankla, natomiast jeździsz, jak coś się zepsuje, to dzwonisz do Intercarsu, masz części na miejscu. Mocowo wychodzi spoko, nie jest jakiś strasznie awaryjny. No i nie szkoda tak naprawdę go zarżnąć po prostu. Było to auto do upalania, także taki silnik moim zdaniem się tam akurat sprawdzał. Ogólnie chyba RX-8 to wydaje mi się, że to jest auto, w którym było najwięcej różnych swapów. No mogę się mylić, ale no tam naprawdę chyba już wszystko wsadzali. Kiedyś się pojawiła na jakichś portalach aukcyjnych z 1.9 TDI, kiedyś była z jakimś 1.4 od Renówki, takim zwykłym wolnossącym 1.4, no nie?
A ostatnio jakiś ziomek wstawił do RX-7 3.0 diesla z BMW.
A to mój kolega Arnold, no, na boy, tak ma na Instagramie, no dużo kontrowersji wywołał ten silnik, ale moim zdaniem, no ja też uważam, że super, o to chodzi, no.
Tak? Banana Boy, tak, tak. No, no. A mi się bardzo podoba to właśnie.
W sensie, moim zdaniem patrzeć trzeba na to tak, że gdyby nie ten silnik, no to była po prostu buda bez silnika, prawdopodobnie by dalej gdzieś tam stała w krzakach. To i tak nie byłby jakiś super oryginalny samochód na wystawy, także lepiej jak to jeździ i szokuje, niż miałby sobie dalej w krzakach stać. Wiadomo, że się znajdzie mnóstwo ludzi, którzy będą tam psioczyć na to, że o, bo to nie jest oryginalne, bo to nawet nie japońskie, bo to w dieslu, no i co z tego? Ale jeździ i cieszy. Zajawka to się wzięła głównie od mojego taty. On tam zawsze był z motoryzacją związany, z tym, że Też z modyfikacjami, ale raczej nie takimi typu Stance, tylko on raczej się bawił w rajdy, także motorsport. I zdecydowanie uważam, że od niego tą zajawkę przejąłem. A później już konkretnie ten kierunek to chyba przypadek. Kiedyś po prostu z kumplem tak sobie siedzieliśmy, oglądaliśmy takie forum, co nie wiem, co już istnieje, na glebie.pl. No i nam się bardzo spodobało, że tak fajnie jest sobie szurać autem po ziemi, że to jest w sumie spoko, że tak jedziesz i nie wiesz, czy gdzieś przejedziesz. I stąd się to wzięło. Maluch był wzięty przez to, że mój tata bardzo dużo miał maluchów. Właściwie no jak każdy Polak w tamtych latach, także nic nadzwyczajnego, ale wiesz, no było dużo części w garażu do nich, była wiedza w postaci mojego taty. No i to było też przystępne cenowo na tamten moment. No teraz już trochę podrożały, ale no dalej próg wejścia nie jest jakiś wysoki. No więc decyzja była prosta. Skoro były możliwości, wiedza części, no to robimy malucha. Z tym, że no akurat tamten projekt no to tak za bardzo nie jest stance'owy, w sensie no jak na malucha no to on jest coś tam obniżony, ale to nie jest taka glebogryzarka, żeby szurać nim. No ale też tam w sumie nie taki był plan, żeby to było niskie strasznie. Ja właściwie wszystko robię samemu, bo wydaje mi się, że przynajmniej w moim przypadku to tutaj cała przyjemność na tym polega, że ja sobie mogę to zrobić sam i później mogę sobie popatrzeć sam na efekt swojej pracy. Ewentualnie jak coś nie wszystko wyjdzie tak, jakbym chciał, no to się później poprawi. No to jest zdobyte doświadczenie, zdobyta wiedza, następnym razem będzie lepiej. I co mogę, robię sam. Raczej się staram nikomu nie oddawać. Jak komuś zlecasz robotę i za to zapłacisz, no to już oczekujesz konkretnego efektu. Jak zrobisz coś sam i coś zrobisz źle, no to możesz być zły na siebie i to poprawić co najwyżej. Wszyscy myślą, że zbudowanie projektów wymaga kupy kasy i że wszystkie felgi i inne rzeczy muszą być drogie, muszą być markowe, co jest trochę nieprawdą, bo jak się wybierze dobrą bazę, to naprawdę można w fajnych pieniądzach zbudować coś ciekawego. Wiadomo, nie jakąś topkę sceny, ale coś, co naprawdę już będzie jeździło, będzie cieszyło oko i pozwoli nam dostać się na wiele zlotów. Naprawdę do jakiejś dyszki można coś super zrobić już. Raczej plan jest taki, że ma cieszyć i dawać radość, niż tam siedzieć przy nim znowu nocami w garażu. Mi się podoba w takiej formie, jak jest.
Czyli tak, żeby dawał frajdę z jazdy.
Tak. No bo wydaje mi się, że cała zajawa na tym polega, żeby tymi furami jeździć, a nie tam tylko trzymać je w garażu, chuchać, dmuchać, kurz przecierać. Mnie to nie jara po prostu, ja lubię tym jeździć. Wiadomo, że szkoda, to się niszczy od takiej jazdy, no ale no co z tego, no wszystko się niszczy, każdy sprzęt jak kupisz, to nie jest już nowy, nie?